Dzień dobry, witam serdecznie. Maciej Maciejewski z tej strony Network Magazyn. Witamy z pięknych Karaibów. Dzisiaj poprosiłem o rozmowę Michała Skołozdrzego. Witaj, Michale.
Cześć, cześć Maćku, witam cię serdecznie i witam wszystkich.
Wreszcie mi się udało po tylu latach znajomości.
Tak.
Tam raz się pojawił u, u nas przed kamerą, ale w krótkiej tylko wypowiedzi, a teraz wreszcie ja mogę z nim usiąść i pogadać e, przed kamerą. I już osiem lat.
Maciek, my się osiem lat znamy już. I nie mieliśmy przyjemności jeszcze porozmawiać
A no co zrobisz? No takie życie, no, no.
przed kamerami, kurczę.
Życie nie jest bajka, no. Dużo roboty, dużo ludzi.
Tak.
W naszej branży działa, działa coraz więcej osób. Michale, ja w ogóle chciałem zrobić tą rozmowę z tobą niekonwencjonalnie, bo wszystkim ludziom w kółko zadaję te same pytania i już, już no, ciężko jest wymyślić coś nowego, a dla ciebie mam od, od dłuższego czasu przygotowany taki temat, który bardzo pasuje mi tylko do ciebie w tej branży.
Ale budujesz napięcie. <laughs>
Bo ty mi się kojarzysz mocno ze sportem. Ty, ty bardzo interesujesz się sportem.
Faktycznie.
Yy, no masz bzika na punkcie sportu. Widać to i po tobie, i po tym, jakie tematy zawsze podczas rozmów yy, po, po, podejmujesz, ciągniesz. Powiedz mi, yy, jakimi sportami się interesujesz, bo twój tato był znany, jest, żyje przecież, jest cały czas, ale kiedyś, ma się dobrze, pozdrawiamy, ale kiedyś był bardzo znanym sportowcem.
Tak, i ma się dobrze. <laughs> Tak, pozdrawiam. Tak, e, odpowiadając, e, dlaczego akurat u mnie ten sport jest bardzo blisko mnie?
No, rodzinne czy?
Mm, tak, rodzinnie. E, słuchajcie, e, w ogóle witam Was jeszcze raz serdecznie. E, mój tata grał w piłkę ręczną i prał przez kawał życia, bo to jest oj tam trzydzieści, trzydzieści ponad lat. E, ja tak naprawdę na pierwszym meczu piłki ręcznej byłem w wieku, nie wiem czy to był w ogóle rok, to może trzy cztery miesiące. E, całe dzieciństwo, jeżeli wam kojarzy się z piaskownicą, jeżeli wam kojarzy się z bieganiem po różnego rodzaju placach, tak, autentycznie.
To tobie z wojskiem.
Ja przemierzyłem chyba całą Polskę w autobusie razem z drużyną piłki ręcznej mojego taty. I powiem tak, wydaje mi się, że de facto byłem skazany troszkę na to, żeby wystać, kolokwialnie mówiąc, mlekiem matki, te zamiłowanie i tą miłość do sportu.
Mhm.
Drugie pytanie, które zadałeś, jakimi sportami się interesuję, tak, znaczy ja powiem szczerze, ja powiem szczerze, że nie wiem, którymi sportami się nie interesuję.
Czy tylko ciężary, tylko kulturystyka, czy coś jeszcze? <laughs> Właśnie, wszystkiego po trochu.
Naprawdę, autentycznie. O, oczywiście nie jestem perfekcjonalistą i, i nie można powiedzieć, że jestem idealny we wszystkim, za co się zabieram.
bo to jest fizycznie niemożliwe. Ale tak, w piłkę ręczną, no kawał życia, bo w piłkę ręczną grałem około od między piętnaście a siedemnaście lat, teraz nie będę liczył, ale to jest olbrzymi odsetek czasu. W tenisa z siedem osiem lat. Teraz mocno zainteresowałem się akurat sportami walki, e, głównie boksem. Mm, Piłka nożna to takie chyba standardowe sporty, jak to u każdego faceta, jak nie pokopał, tak to się mówi, na boisko trzy, cztery albo tysiące razy, to nie miał dzieciństwa, więc faktycznie ta, ta, ta piłka nożna też była blisko mnie. E, jestem totalnym fanem Formuły jeden, więc pozdrawiam serdecznie team Hamiltona. A trzymam kciuki za kolejne Mistrzostwo Świata. Niedawno właśnie oglądaliśmy z chłopakami, e, wczoraj, e, Grand Prix Monaco. Mm, więc e, jakbym tak jeszcze zastanowić się, to pewnie kilka sportów miałbym jeszcze przyjemność wymienić, aczkolwiek faktycznie siłownia, to co powiedziałeś, tylko wydaje mi się, że siłownia jest takim sportem, który jest potrzebny do każdej innej dyscypliny, czy buduje mięśnie te głębokie, czy buduje stabilizację, czy buduje mój jakby taki wewnętrzny budulec mięśniowy, żeby nawet na starość mógł sobie, móc sobie dalej biegać. O, biegałem tak, że biegałem w półmaratonie, biegałem w maratonie, więc faktycznie, ojejku, strasznie dużo tego jest.
Mhm.
Powiedziałeś też, Maćku, kulturystyka. Nie wiem, czy można mnie nazwać kulturystą, bo, bo, bo jakby nie mam aż tak wielkich gabarytów mięśniowych. Aczkolwiek faktycznie ta siłownia jest obok mnie, tak jak powiedziałem, do tych wszystkich innych dyscyplin, które uwielbiam, kocham, bo tak jak powiedziałem, sport wystałem z mlekiem matki, ale dał mi coś więcej, dał mi mm, poczucie takiej chęci rozwoju, wykreował we mnie cechy wolicjonalne, samozaparcie, niestępliwość, dążenie do celu.
Mhm. Mhm.
Ja w ogóle uwielbiam pracować ze sportowcami. <clears throat> Fenomenem jest to, że ja w moim teamie mam ogrom sportowców. Mam ludzi, którzy pływali, ludzi, którzy zajmowali się sztukami walki, ludzi, którzy grali też w piłkę ręczną, ludzi, którzy grali w piłkę nożną zawodowo i, i wszyscy są na bardzo wysokich pozycjach, to są pozycje dyrektorskie.
Mhm.
I, i, i ja lubię jakby pracować z takimi ludźmi z tego powodu, że właśnie te cechy wolicjonalne już mają wykreowane. Jeżeli dajesz sobie cel, to do niego dążysz. My jako sportowcy, bo wydaje mi się, że takiego mogę siebie uważać, jeżeli przez siedemnaście lat faktycznie zawodowo, oczywiście z tym wiekiem juniora dodatkowo uprawiałem pewną jedną z e, dyscyplin. Mamy takie poczucie, jeden mecz wygrywasz, drugi przegrywasz. Jeżeli w jedną sobotę wygrałeś, petarda, super, twoje emocje buzują, jesteś szczęśliwy, uśmiechnięty, coś niesamowitego. No ale kolejną sobotę to jest siedem dni. Musisz przegryźć taką gorycz porażki i, i musisz się nauczyć, jakby walczyć z tą emocją, żeby po pierwsze wyciągnąć wnioski od razu po meczu, żeby się, no, kolokwialnie mówiąc, nie zdołować i co najważniejsze, żeby w poniedziałek wyjść na trening i żeby zastanowić się i przepracować wszystkie elementy, żeby w kolejną sobotę wygrać, no bo nikt nie gra w cokolwiek.
Mhm.
Czy zajmujemy się marketingiem, czy mamy jakieś tematy życiowe, czy studiujemy, czy gdzieś jakby patrzymy na swoją drugą połówkę, chcemy być lepsi, chcemy być lepsi w związku, chcemy być lepsi w pracy, chcemy lepsi być we wszystkim. Więc ja uwielbiam i, i, i kolejny raz oczywiście muszę podziękować moim rodzicom za wychowanie właśnie we mnie tego ducha tej sportowej rywalizacji, ale też jeszcze jedną rzecz dodam, bo oczywiście tak pięknie i cudownie powiedziałem o wszystkich sportowcach, tak?
Mhm.
Więc te osoby, które aktualnie nas oglądają, powiedzieli sobie pewnie jakby zawsze są dwie strony medalu. Jedna osoba powiedziała, tak, mówi do mnie, a, ale druga osoba powiedziała, kurczę, ale ja ze sportem to nic nie miałem wspólnego, chyba że można zaliczyć e, oglądanie e, meczy e, i, i oglądanie Lewandowskiego, który de facto po, pobił niedawno rekord bardzo ważny.
Gerta Millera.
Tak, więc super, też mogliśmy to tutaj przeżyć, też jakby niesamowita sprawa, bo akurat byliśmy na plaży i, i to nie na plaży hotelowej, tylko na plaży takiej jakby otwartej, może tak to powiem. Szaleństwo. Oglądaliśmy to chyba w dziesięciu chłopaków, zaczęliśmy krzyczeć, no masakra, wszyscy na nas się patrzyli, ale radość niesamowita, więc coś pięknego. Ale powracając, bo jakby odpływam troszkę za daleko, jeżeli dzisiaj nie miałeś nic wspólnego ze sportem, to, to dam prostą radę. Ja wszystkim osobom daję tą radę, niezależnie od tego, czy autentycznie pracują ze mną w teamie networkowym, czy po prostu są moimi przyjaciółmi, czy, czy, czy mam z nimi jakiekolwiek relacje. Znajdź ludzi, którzy kiedyś coś mieli wspólnego ze sportem. Przebywaj z tymi osobami.
Mhm.
Więc i, i ja powiem tak, jakby o sporcie możemy rozmawiać i rozmawiać, e, ale to jest tak tożsame e, z marketingiem.
Właśnie tu miało się pojawić następne moje pytanie.
Jest, tak, jak tak już delikatnie zaczynam przechodzić do tego.
Ale chciałem cię zapytać o, ty, <laughs> o tym w, w kontekście konkretnie twojej osoby. Czy, czy fascynacja sportem i, i uprawianie sportu wywarło jakiś wpływ na, na budowanie biznesu u ciebie? I, i czy przyrównałbyś w ogóle sport do, do network marketingu, do biznesu?
Akurat ja miałem to szczęście, że trenowałem dyscypliny, które są dyscyplinami zespołowymi i indywidualnymi. Obydwie te dyscypliny bardzo mocno się różnią i uważam, że <laughs> obydwie te dyscypliny pięknie dają tobie pewną wartość w momencie, kiedy ty zaczynasz pracować w networku, bo jesteś liderem i na tym samym początku jesteś samotnym gościem i, i te pierwsze kroki są na to najtrudniejsze. Niezależnie co w życiu robisz. Czy to jest network, czy jakaś inna koncepcja, którą chciałbyś rozwijać.
Mhm. Mhm.
To jest ciężkie, ale to jest ciężkie tylko jednorazowo, bo później się okazuje, że wszystko, co zaczynam, W pewnym momencie zaczyna mi wychodzić. I tak, jakby ten sport jest blisko mnie, ten sport taki indywidualny, ale ten sport zespołowy także, bo w pewnym momencie zaczynasz budować team. I dajesz sobie sprawę, że tak naprawdę wszyscy gramy do jednej bramki. Jeżeli mamy, przyrównując to do teamu zespołów z piłki nożnej, jedenastu zawodników na boisku.
Mhm.
Jeden zawodnik nie jest w stanie nic zrobić. Może być naprawdę turbo indywidualnie wyszkolony. Może biegać więcej niż wszyscy inni, ale i tak nie przebiegnie więcej niż jedenastu chłopa, który stoi, którzy stoją naprzeciwko niego. I, i to trzeba też dostrzec w marketingu, że my tak naprawdę mamy wsparcie i, i jeżeli dzisiaj na początku swojej drogi masz takie poczucie, że nie wszystko potrafisz. <laughs> Powiem wam tak, słuchajcie, ja pracuję osiem lat w marketingu, wygenerowałem już w granicy, o już chyba ponad sto milionów złotych. Dokładnie już teraz jakby nie, o już dawno nie sprawdzałem tej liczby, ale na pewno to jest ponad sto milionów złotych. Już dawno zarobiłem swój pierwszy milion. Bazy klientów zarejestrowane to jest ponad sto tysięcy osób.
Mhm.
I, i jedną rzecz, jedną rzecz zrozumiałem, że, że ja dzisiaj nie jestem dobry we wszystkim, ale nie muszę być. Ja jestem dobry w jednej mojej koncepcji, którą chcę rozwijać. Dajmy na to, w koncepcji biznesowej, tworzenia e, dużych struktur biznesowych w oparciu o pewne strategie, ale ktoś może być pięknie wyszkolony produktowo i wychodzić do ludzi z produktem. Ja priorytetowo wychodzę z biznesem, druga osoba z produktem, trzecia osoba przykładowo wychodzi z możliwością rejestrowania salonów kosmetycznych.
Mhm.
U nas, u nas w firmie jest ojejku, możliwości co niemiara, zresztą sam wiesz, jakby Maćku. I te zróżnicowanie daje dopiero dochód pasywny. I zauważanie tego zróżnicowania i pogodzenie tego w sieci i umiejętność zarządzania tak dużą siecią z tak różnymi indywidualnościami jest czymś pięknym.
Mhm.
Więc skracając i płynąc do brzegu, bo, bo ja do dzisiaj uczę się odpowiadać krótko na pytania. Jak widać na załączonym obrazku jeszcze mi to nie wychodzi. Tak. Autentycznie sport bardzo mocno wpłynął na moje życie, wpłynął na życie wszystkich ludzi, których ja znam, wszystkich ludzi, którzy mnie znają. Więc to nie jest tak, że musisz być sportowcem i trenować przez piętnaście siedemnaście lat, aby mieć pewne cechy ewolucjonalne. Nie. Przebywaj w gronie ludzi, którzy trenowali jaką dyscyplinę jakąś.
Mhm.
Przebywaj w gronie ludzi, którzy tworzyli od podstaw swoje własne firmy.
Mhm.
To jest największym tym narzędziem networkowym, że ty możesz z takimi ludźmi się rozwijać, a oni do ciebie pomogą, podejdą i zapytają się ciebie, powiedz mi, Maćku, co potrafisz?
Mhm.
Nic. A chcesz się nauczyć? Tak.
Jedynie marketing daje taką możliwość. Jedynie. Bo jeżeli, po pierwsze, jakby zaczynając od tego, że nie dostałbyś się, nie dostałabyś się do osoby, która jest na bardzo wysokiej pozycji w firmie, bądź prowadzi tę firmę, a w marketingu jesteś w stanie. I co niemiara jeszcze, ta osoba ciebie zapyta, czy ty chcesz, a ty kiwając głową, że tak, i w końcu zauważając tą okazję, powiesz, okej, zacznijmy. A ona mówi, okej, na taką osobę czekałem. Tego to się nie zdarza normalnie, autentycznie.
Mhm.
Jak ja zarejestrowałem się, i akurat Darek Holeniewski mnie rejestrował, zapytał się mnie, czy kiedykolwiek miałem coś wspólnego ze sprzedażą. Może z przedstawianiem pewnych koncepcji, z budowaniem baz klientów.
Mhm.
Moja komunikacja interpersonalna polegała na tym, że potrafiłem z sędzią porozmawiać na boisku. Nie wydaje mi się, żeby była na wysokim poziomie, bo zawsze oglądałem jakiś kartonik.
<laughs> Czasami żółty, czasami czerwony.
Tak, dokładnie.
Jakie książki czyta Michał Skołozdrzy?
Nie lubię tego pytania.
<laughs> Przejdźmy do następnej puli.
Nie, nie, odpowiem, ale nie lubię go. Wiecie czemu?
Dlaczego?
E, ja na samym początku drogi marketingowej yy, czytałem swój kalendarz <laughs> i na tym się bardzo mocno skupiłem, ponieważ miałem wokół siebie osoby z bardzo dużymi kompetencjami.
Mhm.
No muszę przyznać, że trafiłem naprawdę no, na jednego z lepszych networkerów w kraju i, i, i nie wydaje mi się, że na świecie, bo zaraz wychodzimy też na Europę, więc te liczby oczywiście mocno urosną, ale to kompetencje tworzą w późniejszym czasie te liczby. Więc ja tak, czytałem kalendarz swój, bo miałem jakby tą wiedzę, która jest mi potrzebna do rozwijania networku obok siebie, w postaci właśnie Darka, który doradzał mi na każdym kroku. Jeżeli miałem pytanie, to nie musiałem sięgać i wertować książki, tylko zadawałem te pytanie i miałem jakby odpowiedź od razu jakby od ręki i jeszcze spersonalizowaną do mnie.
Mhm.
Czy później zacząłem czytać książki? Jasne, że zacząłem czytać książki. Słuchajcie, każdy zaczyna w pewnym momencie czytać książki. Oczywiście były to książki networkowe, może nie już te podstawowe, bo to już jakby bagaż przerobiłem. Oczywiście natknąłem się na Biedny ojciec, bogaty ojciec, to jest taki chyba klasyczek.
Klasyk, no.
Tak, więc jak najbardziej przeczytałem na samym początku. E, później zacząłem się wdrażać w biografię ludzi, czerpać większą motywację, szukać tych bodźców takich, które powodowały tymi ludźmi, nazwijmy ich sukcesu, że się nie zatrzymywali, że, że mieli tego życiowego drive'a. I, i czym był ten drive? Aktualnie rozpocząłem moje trzecia, trzecie studia. Są to studia psychologiczne, więc dzisiaj już taka lektura, no, nazwijmy to bardzo poważna. E, więc opowiadając znowu w skrócie, najpierw wiedza, która była obok mnie, nie za bardzo książki. Oczywiście te podstawowe jak najbardziej. Trzy, cztery książki, tak jak powiedziałem, Bogaty, biedny ojciec, jakieś to podstawy networkowe.
Mhm. Mhm.
Później biografie sportowców, wielkich biznesmenów, następnie książki psychologiczne.
Rozumiem. Teraz tak, e, przyglądając się y, branży M L M jako całości, globalnie, na świecie, nie?
Mhm.
I historycznie, pod kątem tych osiemdziesięciu lat z groszami, które już istnieje, to która według Ciebie firma M L M jest najlepsza i dlaczego S'OUVRE?
Ja nie jestem bezstronny w tej odpowiedzi. <laughs>
Ja też! Nie, no wiesz, że ja się lubię powygłupiać, nie?
Jasne, oczywiście, jak najbardziej.
Powiedz mi, za co cenisz S'OUVRE po prostu? W punktach. Co ci się podoba w tej firmie, co ją... No coś musi ją wyróżniać od innych, bo zdecydowałeś się z nią robić biznes, nie?
Jednym słowem?
No może być w punktach, a jak chcesz jednym słowem, to no...
Jednym słowem, jedno słowo, które rozwinę, ok? Ludzie, to, to, to jest, to jest wszystko.
Ludzie.
Dlaczego?
To się tutaj powtarza, w każdym moim wywiadzie się to powtarza tutaj.
Bo od ludzi się wszystko zaczyna. Od wszystko się zaczyna od ludzi. Ale Maćku, o, tak.
Ludzie. Dlatego też ja się tak dobrze z wami czuję na wycieczkach, no kurde, no.
Sympatycznie jesteśmy, co? Uśmiechnięci.
Sympatyczni, no. I młodzi, przede wszystkim młodzi. O, o połowę mniej macie lat niż ja i, i ja przy, ja, ja przy, przebywając z waszą ekipą, wiesz, jak gdyby cofam się troszeczkę w czasie i znowu czuję się dwudziestolatkiem, nie?
Jeszcze tak. Nie, to, to, to ode mnie sieć miałem połowę, ja już nie. Ale, ale dziękuję. To miło mi to słyszeć.
No.
Ale tak, ludzie, słuchajcie, jak najbardziej. E, I odpowiem znowu bardzo politycznie. E, już nie chodzi nawet o S'OUVRE, ale jeżeli poszukujecie firmy, która chciała, chcielibyście, żeby zaspokoiła wasze pragnienia, wasze marzenie, wasze e, jakieś tam, nie wiem, cele finansowe, życiowe, et cetera, muszą być to ludzie, którzy czują tego samego drive'a.
Mhm.
Wiecie, to jest ten moment, kiedy wchodzisz, tak, wiecie, to jest ten moment, kiedy wchodzisz do sali i, i, i widzisz te uśmiechy i, i ty wiesz, że ta rozmowa będzie konstruktywna.
Na tych samych falach nadają.
Ty wiesz, że w momencie, kiedy wszedłeś tam, to wniosłeś coś fajnego. Kiedyś takie fajne zdanie przeczytałem, że ludzie pozytywną energię zawsze wnoszą do pokoju, w którym się znajdują. Tylko właśnie, to jest taki mały pstryczek w nos. Czy ty wnosisz pozytywną energię wtedy, kiedy wchodzisz do pokoju, czy wtedy, kiedy z niego wychodzisz?
Mhm.
I oczywiście są też osoby jakby z tej drugiej strony, nazwijmy to medalu, które wychodzą z tego pokoju, wtedy ta atmosfera się rozluźnia, ale ja tego nigdy ever z ręką na serduchu nie dostąpiłem w firmie S'OUVRE. Jestem w niej od samego początku, nie jestem tutaj z przypadku. Z chłopakami już faktycznie pracujemy pewien okres czasu. Musieliśmy pewną drogę networkową przejść i, i, i też jakby w kilku miejscach być. I, i dzisiaj to miejsce naprawdę jest tym miejscem, które chcemy rozwijać, bo można to zobaczyć nawet pod kątem tego, co się dzieje aktualnie, bo słowa to słowa. Wiecie, słowa można wypowiedzieć, można się pięknie ich nauczyć. Jeżeli wyrecytuję cudowny, piękny, niesamowity wiersz, to dalej nie jestem Szymborską, nie jestem gościem, który go napisał.
Mhm.
Wszystkiego można się nauczyć. Ale pewne fakty, pewne dokonania, nie, już nie. Ten twój bagaż, który ty tworzysz na poziomie właśnie tych faktów, czyli od nawet tego roku pojawienie się, o Jezus, Jejku, jak miałbym wymieniać wszystkie produkty w naszej ofercie, które aktualnie się pojawiły, kraje, do których startujemy, to jest ponad dwadzieścia pięć krajów, które wystartujemy już zaraz, za sekundę. E, produktów jest co niemiara, bo to jest piętnaście, tam około dwudziestu produktów, już teraz nie będę szybko ich w głowie liczył. Ogrom.
Mhm.
Ogrom nowych programów motywacyjnych. E, w styczniu pojawiły się, ojejku, sześć siedem nowych programów motywacyjnych. Zaraz tworzymy kolejne koncepcje. E, mamy aktualnie, mm, zawsze daję sobie taki pięcioprocentową szansę, że, sobie, że się pomylę, ale chyba faktycznie mamy jedną z największych możliwości rejestracyjnych na polskim rynku networkowym, bo <laughs> ich jest od groma, ich jest od groma. I czy dzisiaj liderzy, czy dzisiaj prezes firmy zarabiają dobre pieniądze? No pewnie, że tak, oczywiście.
Mhm.
Ale powiem tak, ludzi się poznaje wtedy, kiedy autentycznie, zarabiając dobre pieniądze, potrafią zejść na chwilę dalej do ludzi i pracować z nimi. Nawet wczoraj powiedziałem piękną sentencję, jak dziś ją słyszałem, to niestety, <laughs> niestety nie jest moja sentencja, jestem tylko, tylko odtwórcą jej, ale jest cudowna i, i uwielbiam ją powtarzać, że w momencie, kiedy wchodzisz na górę i zdobywasz szczyt, to, to szczyty nie są po to, żeby tam siedzieć. To, to nie o to w tym wszystkim chodzi. Szczyt jest po to, żeby na niego wejść, popodziwiać krajobraz i zejść z niego.
Mhm.
I dać wskazówkę innym ludziom, jak mają na niego wejść. Bo na szczycie nie można siedzieć. Dlaczego? Jest tam mało miejsca, jest tam mało powietrza i co najważniejsze, jest tam <laughs> cholernie zimno, więc pewnie byś zamarzł. Więc o to w tym wszystkim chodzi, żeby zejść, powiedzieć, słuchaj, tam, gdzie?
Mhm.
Tam, ale tam jest cudownie, a co tam jest? To i to. Chodź razem, pójdziemy. Jak się wchodzi na Mount Everest? Zawsze masz jakiegoś przewodnika. Może nie zawsze, jeżeli... Nie, zawsze. Jeżeli pierwszy raz się wchodzi, tak, jeżeli pierwszy raz się wchodzi, dokładnie.
Zależy na jakim poziomie.
Już jakby przewinąłem myśl. E, więc, ale ktoś musi z tej góry zejść. Więc tak, ludzie.
Najlepiej, kiedy schodzą wszyscy, prawda?
To było cudowne i wspaniałe, jak najbardziej. E, ale niektórzy na niej zostają, ale w kolokwializmie nie oczywiście Mount Everestu i, i, i przykrych wypadków, które oczywiście tam się dzieją, ale w kolokwializmie networku nie zostawajcie tam, niezależnie na jakim poziomie jesteście, szukajcie ludzi, którzy powodują w was, że faktycznie jak się budzisz, mówisz, chcę się obudzić. Bo wiecie o tym, że pieniądz to nie wszystko. To, że ci ludzie rozpoznają, to nie wszystko. Nie.
Mhm.
Można mieć dużo, ogrom można mieć i dalej nie być szczęśliwym człowiekiem.
Tak, a ile jest przykładów?
Co daje szczęście?
Ile jest przykładów takich, wiesz, a
Oczywiście. Nie, nie, nie chciałem też jakby wymieniać nazwisk, ale to faktycznie możemy sobie to posiedzieć i powymieniać i akurat tak jak powiedziałem, czytam niektóre biografie, więc jakby też tym się interesuję, co powodowało, powodowało też ludźmi w tych skrajnych emocjach.
przede wszystkim ludzie, którzy weszli na wyżyny pod kątem muzycznym.
I
Muzycy, nie?
tak, dokładnie.
Bardzo często znajdą, wchodzą na sam szczyt i nagle bam, nie wiadomo dlaczego, co się, co się...
Nie wiadomo czemu, nie wiadomo dlaczego. Avicii, lat dwadzieścia dziewięć. Szczyt.
Wiesz, no to ja się interesuję rockiem, rock'n'rollem. Tutaj ile, ile jest, ile jest przykładów, nie?
Żeby nie było, że... Tak.
Janis Joplin, Jimi Hendrix, Jim Morrison, Kurt Cobain, no, no mnóstwo, niedawno kilku przecież.
Ogromnie dużo.
Słuchaj, powiem na sam koniec tak.
E, inteligentnego faceta to bardzo przyjemnie jest posłuchać.
W tak pięknych i cudownych okolicznościach. A jeszcze lepiej, jak ci inteligentny facet zadaje inteligentne pytania.
I, i słuchaj, niesamowicie inteligentnie i tak, tak chytrze yy, wychodzisz z, z podchwytliwych pytań i cały czas od, od elegancko, z, wykwintnie i od samego początku kiedy, naszej rozmowy, kiedy ty mówisz, to ja myślę nad jakimś pytaniem takim, z którym byś sobie nie dał rady.
Elegancko. Możemy, możemy mały challenge'ik przeżyć, ale znaczy jakby taki, taki zrobić taki challenge mały, ale nie wiem, czy, czy ludzie wytrzymają, bo to wiesz, chwilę może zająć.
Mam takie pytanie. Mam takie pytanie.
Ale teraz egocentrycznie poleciałem, co? Tak podreferowałem swoje ego. To może zakończmy to miłym akcentem, bo zadasz mi faktycznie takie pytanie i całe te pochwały pójdą na marne.
Mam takie pytanie, ale mogę je napisać w komentarzu. Jeżeli ktoś będzie chciał, to w komentarzu napiszę, jakie mam pytanie, z którego, z którym Michał Skołozdrzy na pewno by sobie nie dał rady.
Znowu uciekłem. Super, dziękuję ci ślicznie, Maćku.
Dziękuję.
Uwielbiam cię. Trzymajcie się, do zobaczenia, hej.
Trzymajcie się, hej.